My trójmiasto kropka p l. To wszystko między nami.
Pomorską Ligę Piłki Siatkowej tworzą prawdziwi fanatycy, bo jak inaczej nazwać ludzi, którzy na treningi potrafią poświęcić nawet trzy dni w tygodniu w godzinach wieczornych po ciężkiej przecież pracy zawodowej.
Trenujemy trzy razy w tygodniu. Nie jesteśmy ograniczeni żadnym czasem, możemy dwie, trzy godziny trenować dowolną ilość czasu, także to nam sprzyja.
Jesteśmy wysoką drużyną młodą, e, mamy jeszcze dużo sił w nogach, e, nie jesteśmy zmęczy- zmęczonymi ludźmi absolutnie. I nasz atut jest taki, że panuje u nas bardzo dobra atmosfera.
Aspiracje do tytułu może są, ale to nie wiem, czy to nie na wyrost, bo mimo wszystko jest to cały czas zabawa. My chcemy się spotykać. Oczywiście dobry poziom to też jest jakieś wyzwanie, ale generalnie zabawa i jeszcze raz zabawa.